Siemano, dzisiaj wam pokażę, jak użyć pistoletu. Macie taki fajny, piękny pistolet. Sobie, nie wiem, coś strzelujecie na przykład butelkę. Peł! Kurda, krzesło zepsułem. O, czekaj, coś tu? No poczekaj. No co to ja mam tutaj? Może coś zrobię z tym. A co jeśli w to strzelę? Ała! Ała! Ała, jak to boli, boli, ja pierniczę. Co ja zrobiłem? To było wszystko na dzisiaj z odcinka. Widzimy się później. Nara.